I jesteśmy, jesteśmy w trasie, w trasie, w drodze do Sierpca. Dzisiaj zostaliśmy zaproszeni przez sierpecką grupę eksploratorów do nich na, na rejony. Do nich na rejony. Pogoda ładna się zapowiada, jest ogólnie jest minus dwa, ale mi się wydaje, że nie jest źle. Słońce wyjdzie i będzie dobrze. Teraz jadę po Piotrka. Samochód spakowany. Wszystkie potrzebne rzeczy. Tu jest tylko zerówka. Potrzebne rzeczy i co? I lecimy. Lecimy do Piotrka. Ciekawe, czy kocur wstał. O, ciekawe, czy kocur wstał. O, Janek jedzie. Ciekawe, czy Piotrek wstał. Zaraz zobaczymy. Siema, panie kolego!
Siema! Witać! Witać kolegę!
Jak tam, Piotrek wstał?
Wstał już przygotowany, słuchaj.
Dobra, to lecimy i...
Jedziemy. Słuchaj! Prezes, Walker może z nami jechać Chuck Norris?
Który?
Chuck Norris. Muszę się chłopak przejechać i wiesz.
Ja... No to za Przemka Rumka pojedzie, bo Przemek nie przyjedzie, nie?
I on może jechać? To, to go zgarnę.
No dobra, to jak coś to tam na...
Chuck Norrisa. Chuck Norris będzie zajebiście.
To tam na... na... <laughs>
Będzie zobaczyć zajebiście, the best. Jak zobaczy ta Chuck Norrisa, to każdy będzie w szoku.
To na miejscu się widzimy jak coś.
Także na miejscu się widzimy z Chuck Norrisem.
Jest. Z Chuckiem Norrisem się widzimy, Janek jedzie po następnego.
Jadę po Chucka Norrisa, zgarniamy Chucka Norrisa i będzie the best.
The best. Dobra, na bieżąco.
Pozdrawiamy.
No i ruszyliśmy. Ruszyliśmy w pole. Jesteśmy na zaproszeniu Sierpeckiej Grupy Eksploracyjnej. Jesteśmy u nich na terenach. Pogoda się zapowiada ciekawa. I zobaczymy, co to tam wyjdzie. Także siemanko wszystkim. <clears throat> Oficjalnie witam na kanale Kujawska Husaria. Tak jak wspomniałem, jesteśmy dzisiaj na terenach w Szczutowie, na terenach polnych, leśnych, jak to tam zwał, tak zwał.
Coś nas rozłączyło. Jesteśmy u chłopaków <clears throat> pod Szczytowym. Zaprosili nas. Co i będziemy działać. Będziemy działać. Będziemy wszystko wrzucać na bieżąco, relacjonować. Tam z tyłu mamy takie, takie duże polemko. I zobaczymy, co to wyjdzie. Także będziemy wrzucać na bieżąco. I łączymy się ponownie. Po dłuższej przerwie jest jakiś sygnał. Zrobimy go na żywo. O. Jest wykopany na pewno. Dlaczego nie możemy namierzyć? Sprawdzamy. Działa. Co to będzie? Ładny sygnał był. Aż żal nie kopać. Gdzie on jest? No, musimy inaczej. Musimy inaczej to zrobić. Tu mamy sygnał. Ładny. Coś jest wykopane. Szukamy. Szukamy, co to będzie. Włączamy pointerka i lecimy. Coś jest wykopane, ale nie możemy tego namierzyć. Wiecie co, ja się połączę z wami, jak to namierzę. Wracamy ponownie, bo jest namierzone. Co to może być? Co to może być? Czy to będzie obrączka? Niestety, ładny sygnał był, ale to jest po prostu szyjka od jakiejś butelki. Zapowiadało się ciekawie. Ale co? Bierzemy wszystko, tak? Będziemy sprzątać to następnym razem. Tych śmieci nie będzie. Tak, szyjka od butelki. Nic ciekawego. Kolejny ładny sygnał. Zobaczymy, co to może być. Już się boję.
Co my tutaj mamy? A tutaj jest, moi mili, kawałek od kapsla. Niestety. Kawałek od kapsla. Ładny sygnał był, no ale żal było nie kopać. Dzisiaj postanowiłem przeskanować. Muszę się nauczyć na tej się. Nowy program jest. No, także nic ciekawego, lecimy dalej. Zobaczcie, nawet takie fanty wychodzą. Tu kolega trafił. Jest zadowolony, teraz czego szukamy?
Siema.
Złota?
Tak jest.
Od tego się zaczyna, a na złocie się skończy.
Dokładnie.
No ale żeś kurwa jebnął. Naprawdę.
Nie, ci powiem, fajne to była. Mi się podoba, ale kulek ile, kurde.
Podmuszkę to bardziej, nie? Ładny naprawdę jest.
Nie takiego guzika ci powiem, że jeszcze nie znalazłem.
Pierwszy raz taki widzę. Ale ładny.
Irek mówi, że to carski.
A też może być. A ciekawe, czy on nie jest po, posrebrzany, nie?
No. Tak jakby coś przebijało, nie?
Ogólnie tak. Mhm. Ale ładny, rzadki. Kolejną znajdkę mamy. Naprawdę ładny sygnał, ale nie wiem. Myślałem, że to śmieć. Ale to jakieś zdobienia ma. Po głębszym oczyszczeniu zobaczymy. Ale po, pole ma potencjał. Kolega przed chwilą, przed chwilą, co wam pokazywałem, trafił carski guzik, nawet w ładnym stanie. I on jest posrebrzany. A tu nie wiem, nie wiem co to jest, nie mam pojęcia. Jakbyście wiedzieli, to dajcie znać w komentarzach, bo bardzo chętnie bym się dowiedział, co to jest. Nie mam pojęcia. Takie coś, takie coś od czegoś. Lecimy dalej. Tam jakieś zebranie, chyba chłopaki coś trafili. Coś trafili, to lecimy do nich. Pogoda ładna, sygnałów pełno.
Kopniemy sobie. Kolejny coś mamy, tak. Coś mamy kolejne. Wspólnie, wspólnie poszukamy. I mamy kolejny sygnał. Skaczący. Ale kopiemy. Kopiemy, zaraz zobaczymy. I coś jest, coś jest wykopane. Coś jest na wierzchu, tylko nie mogę, nie mogę trafić. Coś było wykopane, no. O! Już nie może, nie mogę tego namierzyć, no. Co to jest? Kawał blaszki. Nic ciekawego. O, tutaj kolega trafił. Nie, to nie będzie dwa złote, bo to jest jajowate, nie?
Moneta czy?
No mówię właśnie, że to mi na monetę nie
Dwa złote albo pięć złotych.
Nie, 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 co
pasuje.
A co to jest?
ty?
Na monetę mi to nie pasuje w ogóle.
A nie.
Gdzie? Bo to nie jest okrągłe nawet.
Brandzlowane jakieś.
Nie wiadomo, co to jest, ale...
Ty.
Ale strzał jest.
Coś.
Nie, bo to nawet na monetę nie, bo to jest żebrowane, nie?
A nie. Ty, rzeczywiście, że coś to jest.
No. I tu jest jakieś wyżłobienie w środku.
I tu jest wyżłobienie i... A...
Jakiś znaczek albo guzik.
Nie, co ty, nie będzie to guzik.
Nie?
Nie mam pojęcia.
Może w komentarzach ludzie.
Nie wiem, zobaczymy jak wyschnie, może będzie lepiej widać. Może spróbuję trochę nawoskować to.
Zobaczcie, jak coś to dajcie znać w komentarzu, bo my też nie wiemy, co to jest. I kolejne coś mamy. Myślałem, że to ptasia obrączka jest, ale... <clears throat> ale niestety. Nie wiem, czy tak będzie widać. Coś od czegoś. Lecimy dalej. A już kolega coś trafił kolejnego. O panie. To jeszcze w środku można coś... Jeszcze jakieś napisy będą.
Jest, tych guzików to wychodzi i kopiejek, nie?
A Piotrek ma dzisiaj dzień na boratynki.
No, ja boratynek też parę mam.
No, jak zobaczycie, to idzie jeszcze odczytać.
Jak to?
No.
Widziałeś to jeszcze nie byłem.
Co?
Chuj wie co.
Tak jakby żeton pozłacany. Ten Robert trafił, nie?
Lecimy zaraz.
No, lecimy.
Opa.
No, pięć kopiejek się trafia. tysiąc dziewięćset
Tu tyle patyny naszło, zobacz.
czternasty. Nie, trzy kopiejki. No, ładna lapsa. Piękna.
To czegoś takiego to nie miałem.
To dzisiaj mieliśmy kawał pola do obejścia. Kawał terenu. Ja zaraz w ten lasek jeszcze wejdę. I działamy dalej.
Jest orzeł jakiś ty, ewidentnie.
I kolejny sygnał mamy. Będzie coś ciekawego czy nie? Jak myślicie?
No to co tu mamy? Coś od czegoś. Coś od czegoś. Po oczyszczeniu wrzuci się. To co, kolego, zakończyliśmy poszukiwania u chłopaków w Sierpcu. Teraz gdzie jedziemy?
Oczywiście na piątki, słynne piątki, najwięcej znajdków tutaj jest.
Jedziemy na słynne piątki. Mamy jeden teren jeszcze do obejścia. Zobaczymy, może coś się trafi.
Do końca dnia jeszcze troszkę.
Potężna parowa. Do końca dnia jeszcze trochę. Do ciemnego można pochodzić. Także będziemy łączyć się na bieżąco. Coś tam powychodziło. Nie no, dzisiaj to ogólnie fajny dzień był. Nie, panie kolego.
No ja, no mi dwadzieścia monet i trzy kopiejki.
Każdemu coś powychodziło. A to odznaczenia powychodziły.
Dużo guzików.
Du- dużo guzików powychodziło.
Każdy guzika znalazł.
Kolega tam trafił, można powiedzieć, bardziej historyczne. Bo kucie ze sztandaru z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku Ochotniczej Straży Pożarnej.
I tego Niemca, nie?
Co?
I tego Niemca, nie?
Jakiego Niemca?
No Niemca znalazł.
A, no i ten kask.
No.
K K K K kaski.
K K K K K kask. <laughs>
Nie, oczywiście żartujemy, tam Niemca nie znalazł, ale... No, można powiedzieć, że każdemu powychodziło. Ja tam ze dwie monetki trafiłem, trzy. Łuskę rozerwaną.
Kamień znalazłeś.
No i w kamieniu, w kamieniu był taki dziwny sygnał, a się okazało, że co to było? Też jakieś drobinki metalu.
Albo ta ruda.
No bo i ta ruda trafiła. Także trochę powychodziło, każdy zadowolony, pojedzone. Umówiliśmy się następny raz, ale za tydzień jedziemy właśnie do chłopaków do Grudziądza na zaproszenie.
Będzie gruba akcja.
Będzie gruba akcja, też będziecie informowani na bieżąco, bo na pewno jakiś materiał z tego wyjdzie.
A będziemy wspólnie, wspólnie odkopywać, odkrywać schron przeciwchemiczny z czasów jeszcze pierwszej wojny światowej. A najlepsze jest to, że nikt w środku nie był, dlatego każdy jest ciekawy, co tam jest. Także telewizja też ma być. Że siemanko. O, o, o.
To może dziura, dziura.
Jaka dziura? Nie ma tu dziury.
Patrzcie, kurwa tam.
Patrzcie jeszcze. Oho, już se połazili.
A to Patryk, Krzychu.
Krzychu czy Patryk?
Krzychu.
O, a co on tu robi? Ja go nie puszczę.
Kurwa. Jakieś kartki rozwiera.
Także jeszcze się nie żegnamy, jeszcze się nie żegnamy, jeszcze idziemy te pole przejść. Jest przeorane, to akurat jest okazja. O, tam kolega. Co ty tam robisz? Zostaw mi to pod maską. No, także zaraz wam pokażę. O, jest łączka świeżo przeorana. Zobaczymy, może coś tutaj wyjdzie. Tam w dole jest stare bagno. Też możemy przejść. Wchodzimy do bagna.
Oczywiście, jakby inaczej.
A masz wodery?
To ci gdzie wodery?
A tam wody nie ma?
To ci ja morsy jestem, się rozbierzemy, będziemy tak chodzili, zobaczysz.
No, no to więc zobaczymy, może coś się trafi. No dobra, to idziemy, zakładamy. I lecimy. Pamiętasz, jak tutaj stara chałupa stała?
Ty, oni wyrwali te fundamenty, nie? Ja tej chałupy nie kojarzę, ale fundamenty były, a
Bo na starej mapie jak patrzyłem, to stała tam chałupa. To był fundament i była ta wylewana podłoga, nie?
oni tą koparką wyrwali wszystko.
A tam na tej górce, gdzie jest ta górka, to przecież była ta yy, piwnica.
Ciekawe, ale w tej skarpie piwnica była?
W tej skarpie była piwnica.
I co, już macie?
I to przecież tą rodzinę podobno ten yy, Ruski czy Niemcy? Ruski.
Wyjebali.
Yy, całą rodzinę zagnali do piwnicy i chałupę spalili przecież. Wszyscy zginęli. No, taka ciekawostka. Lecimy.